Dlaczego tu jesteś? Dlatego, że to miejsce, osoby, które w nim spotkałeś, spotkałaś, są dla ciebie ważne. Może dlatego, że w czasie dni skupień poznałeś swoją przyszłą żonę albo poznałaś swojego przyszłego męża? Może dlatego, że bracia, którzy tutaj posługują, pomogli rozeznać twoje życiowe powołanie? I dzisiaj jesteś szczęśliwy na swoim miejscu. Powodów i motywacji może być bardzo dużo, ale jest jedna rzecz, która łączy nas wszystkich, niezależnie od tego, dlaczego tu jesteśmy. Przed chwilą usłyszeliśmy słowo Boga. Bóg do nas przemówił. Gdzie dzisiaj jesteś i w jakiejkolwiek jesteś kondycji, tu i teraz, z tym co masz, z tym co przeżywasz. Słyszysz dobrą nowinę. Bóg wyciąga do nas rękę i dlatego jesteśmy we wspólnocie, i dlatego na naszej drodze pojawiają się tuż pasterze, którzy nam towarzyszą. W naszej wierze, w naszym życiu wiarą, idą z nami obok.